A więc witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę wam jedną rzecz, która występuje tylko w jeden dzień w roku. Na starcie zostawcie jeszcze łapkę w górę, jeżeli ten film wam się podobał, suba, jeżeli podobał się mój kanał oraz komentarz, jeżeli zobaczyliście w filmie jakiś mankament lub jeżeli macie jakiś pomysł na film, a ja zapraszam was już do filmu. Okej, widzowie, idę wprost do miejsca. Pokażę wam rzecz, która pojawi się tylko raz w roku. Okej, a to jest to miejsce na mapie, tutaj przed nami są takie fajne typki, takie wyszły z jaskini. Ja się nie będę bił, no, nie będę miał czasu. Chociaż może pobijemy się z nimi. Patrz. Ale okej. Wchodzimy do naszej jaskini. Oj, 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 oj. Nie, gdzie ja muszę wyłączyć latarkę. Więc idziemy prosto. Tam znajdziecie to miejsce. Ja wam trochę postaram się podjaśnić, żeby był muzyczka klimatyczna, bo ale jak się to pojawi, to wam już wyłączę, jaki fotel znajdujemy na początku. Okej. Jestem tutaj przy tym miejscu. Światło będziemy mieli. Idziemy. Gdzie to? Już?